Wakacyjny ruch w interesie. Mimo braku pogody autobusy kursują raz w góry, raz nad morze. P K S Zielona Góra zatrudnia ponad trzysta sześćdziesiąt osób. P K S to nie tylko transport, to również baza i serwis naprawczy. Całość może trafić w ręce miasta.
Chcielibyśmy mieć wpływ na to, aby ta spółka mogła się rozwijać. Wcześniej była ona sprywatyzowana pracownicza i pięćdziesiąt jeden procent udziałów w tej spółce posiadają zielonogórzanie i byli pracownicy, czterdzieści dziewięć procent posiada Skarb Państwa. Chcielibyśmy, aby samorząd Zielonej Góry miał te czterdzieści dziewięć procent i możemy je uzyskać nieodpłatnie od ministra skarbu.
Ten pomysł już cztery lata temu z inicjatywy ministra skarbu pojawił się w Zielonej Górze. Wówczas planowano, że po przejęciu P K S u wspólnie z M Z K zostanie stworzona specjalna baza transportowa.
Miasto dostaje na własność dworzec P K S, dostaje na Jana z Kolna całą tą bazę P K S u wraz z autobusami wszystkimi, całym zapleczem.
Połączenie M Z K i P K S u mogłoby również przełożyć się na oszczędności. Wspólny zakup paliwa i części zamiennych znacznie obniża koszty.
Razem moglibyśmy, to znaczy P K S i M Z K, dokonywać zakupów paliwa, więc te koszty by były o wiele mniejsze, stworzyć bazę remontową dla tych autobusów.
Te propozycje brzmią pięknie, ale nie przekonują wszystkich radnych.
Radni dzisiaj nie wiedzą, czy ten P K S przynosi straty, zyski, jaki ma majątek i mają wypowiedzieć się na temat tego, czy brać udziały, czy też nie. Ja myślę, że trzeba ten temat odłożyć na najbliższą sesję i pozwolić prezydentowi przedstawić nam dokumenty. No nie można kupować kota w worku.
Magistrat zaznacza, że w przypadku, gdy akcje zakładu trafią do publicznego obiegu, to nie można wykluczyć tak zwanego wrogiego przejęcia. Wówczas zadania P K S u przejąłby inny podmiot, a sam zakład zostałby zmarginalizowany.